Państwu. Dzisiaj gościmy dyrektora kreatywnego pana Miłosza Lodowskiego, który przyjął do nas zaproszenie. Serdecznie witamy, panie Miłoszu.
Witam serdecznie Państwa.
Witam.
Czuj duch, bardzo mi miło.
Czuj duch, czuj duch. Panie Miłoszu, dzisiaj porozmawiamy sobie o wyborach prezydenckich, parlamentarnych, ale pewnie nie tylko, bo chciałbym też troszeczkę porozmawiać na temat referendum, bo to wszystko mimo łączy się ze sobą. Ale zanim do tego przejdziemy, to się zapytam, dużo pan biega?
No tak, staram się 10 kilometrów dziennie, no ale 8-10 kilometrów, o tak powiedziałbym.
O, super. Czyli utrzymuje pan kondycję. Ja się pytam, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o fikołkach. Nie wiem, czy pan lubi fikołki albo lubi...
Kiedyś byłem bardzo sprawnym człowiekiem, natomiast muszę Państwu powiedzieć, że bardzo się zaniedbałem. Przez ostatnie 10 lat nabrałem tuszy dosyć dużej w kampanii Kukiza i nie mogłem potem tego zrzucić. Natomiast muszę się też przyznać, że pan Nawrocki zagrał mi troszkę na ambicji i przypomniał, że 40-ponadlatkowie też powinni zadbać o siebie. No i powiem szczerze, że dobrze idzie, dobrze idzie. Myślę, że jestem kotem.
Ja się o to pytam, panie Miłoszu, dlatego że dzisiaj rozmawiając o kampanii nie sposób poruszyć sprawę fikołków, ewentualnie jakiejś pozycji obrotowego w piłce ręcznej i do tego przejdziemy oczywiście. Także wspomniał pan o prowadzeniu kampanii. Właśnie, pan prowadził kampanię Pawła Kukiza i to, jak wiemy, my, większość widzów pewnie też pamięta, z dobrym sukcesem. Może by pan powiedział parę słów właśnie na temat tej kampanii prowadzonej przez pana dla Pawła Kukiza.
Ja myślę, że to była dosyć interesująca rzecz w skali takiej też światowej, bo zresztą pamiętam wywiad, zdaje się, z Financial Times na pewnym etapie kampanii, kiedy rozmawialiśmy i oni bardzo w Wielkiej Brytanii byli zainteresowani tym, jak gwiazda rock'n'rolla po prostu postanowiła zostać prezydentem, no bo to był taki etap. Trzeba pamiętać, że wtedy jeszcze nikt nie wyśnił sobie tego, że prezydentem w naszej części Europy, w naszym regionie może być na przykład aktor komediowy, czyli też przedstawiciel popkultury, a to się stało na Ukrainie, ciut później. No tak czy inaczej, wtedy jeszcze nikt nie traktował i kampanii, i też tego, co się potem stało, czyli tego wyniku, który został ostatecznie osiągnięty, 20, przypominam, punktów, właściwie 20% i 0,8, to był taki wynik. Nikt nie traktował na tym etapie jeszcze wtedy kampanii, że będzie tutaj coś poważnego. No tak czy inaczej, no to się wydarzyło. Przyznam szczerze, to był czas bardzo intensywny, żeby nie powiedzieć bardziej niż bardzo intensywny, bo pracowałem prawie Średnio 20 godzin dziennie, no powiedziałbym nawet 21 godzin dziennie, tak jak przez 9 miesięcy, bo to tyle mniej więcej trwało przygotowanie najpierw kampanii, wymyślenie tego wszystkiego, co się miało zdarzyć, a potem już twarda egzekucja od pewnego momentu też, no ze względu na, powiedziałbym, i ograniczenia zespołu i też, no myślę, że ze względu na to, że już miałem wszystkie inne sprawy poukładane, zostałem jeszcze rzecznikiem prasowym całej kampanii, co też było dodatkowym obowiązkiem. Na szczęście, tak jak mówię, wtedy już miałem wszystkie rzeczy strategiczne, kreatywne poukładane, więc to nie odciągało mnie od zasadniczo elementów związanych z tym przygotowaniem tego, co się zdarzyć miało. I też powiedziałbym, to stanowisko akurat pomagało utrzymać linię narracyjną w całej kampanii, bo to też jest element niezwykle ważny. Ja mam generalnie takie przekonanie, że w Polsce się nie podchodzi do kampanii w taki, powiedziałbym, holistyczny sposób i większość, no może poza oczywiście panem Trzaskowskim, bo mówię tutaj bardziej o tej prawej stronie, większość jest robiona ad hoc i jest przygotowywana w ostatniej chwili, zresztą to widać, bo trudno jest.
O tym pewnie sobie za chwileczkę jeszcze porozmawiamy.
Tak.
Ja mogę powiedzieć tak, że prowadząc pan taką kampanię, jest pan osobą doświadczoną w tym zakresie, używając
No troszeczkę takich kampanii robiłem, może. No.
takiego prostego stwierdzenia. I w związku z tym no, chciałbym pana zapytać na początek, co by pan doradził politykom, to znaczy szczególnie posłom, bo będziemy rozmawiać też na początku o przyszłej kampanii, bo wybory parlamentarne już się odbyły, teraz będą następne. W zasadzie <laughs> szybko czas biegnie, bo 3 lata zostało niecałe, później jeszcze odliczyć czas na kampanię to 2,5 roku, więc co by pan poradził przyszłym kandydatom na posłów, senatorów, jak prowadzić kampanię? Czy sobie wziąć jakiś długopisik, kreseczki postawić w zeszycie? Oczywiście trywializuję. Co by pan doradził?
Pierwsza sprawa to jest rzecz, powiedziałbym, najśmieszniejsza i najprostsza, to znaczy zadbać o własną kondycję fizyczną. O paradoksie to jest bardzo potrzebne i to widać, jak na tym etapie kampanii tego brakuje bardzo wielu osobom, które powinny wspierać swoich kandydatów i nie mają do tego energii. To jest troszkę złośliwa uwaga, ale myślę, że bardzo, bardzo prawdziwa. To znaczy, jeśli kampania ma być wygrywana i ma osiągać jakieś cele, to musi być prowadzona z maksymalnym zaangażowaniem. A odnoszę wrażenie, że w Polsce niekoniecznie wszystkim zależy na tym, żeby gryźć trawę do samego końca. Niektórzy już myślą, że już pewne klocki zostały poukładane, że zrobią za nich coś Amerykanie, że Niemcy zrobią albo ktokolwiek zewnętrzny, kogo tam uważają, że mają gdzieś na zapleczu, wykona za nich wszystkie ruchy. Tymczasem no to kampania to jest ciężka praca, naprawdę ciężka praca, bardzo dużo działań innowacyjnych, zwłaszcza że w Polsce zawsze brakuje pieniędzy na przeprowadzenie, zresztą limity kampanijne są też nie za wielkie i więcej trzeba ruszać rozumem, głową, a coraz częściej też móc wychodzić, bo troszeczkę wracają metody door to door, na skutek tego, że po prostu nie mamy, powiedziałbym, racjonalnie rozłożonego okna medialnego, ono nie jest informacyjnie przewidywalne i też nie daje pokrycia całego, jakbym to powiedział językiem reklamowym, targetu, no to teraz trzeba z powrotem budować lojalność w stosunku do swoich wyborców i też utrzymywać z nimi relacje. Zresztą tutaj jest straszliwy problem, bo odnoszę wrażenie, że polska klasa polityczna jest bardzo zgnuśniała w dużej mierze i to nie jest generalizacja. Mógłbym na palcach dosłownie dwóch rąk podać posłów z każdej drużyny możliwej, która znalazła się w polskim parlamencie, którzy autentycznie widać, że pracują w terenie i mają też wyniki. To widać, od razu to się przekłada. Większość osób liczy na to, że odpowiednie położenie na liście zapewni im wszystko i da im wszystko. I to jest bardzo smutna konstatacja, bo potem wychodzą takie kwiatki, jak oglądamy no, przez całą tą kadencję i bardzo często też w poprzedniej, gdy nagle widzimy, kto jest w parlamencie i człowiek się łapie za głowę, gdy widzi potencjał intelektualny, potencjał organizacyjny. No to jest kwestia też podchodzenia z powagą do naszego państwa. Ja odnoszę wrażenie, że wszystkie siły polityczne nie do końca sobie podchodzą poważnie do tego, jakim wyzwaniem, jakim trudem jest bycie przedstawicielem narodu. Zwłaszcza że powiedziałbym, zwiększa się temperatura regionalna w naszym otoczeniu i myślę, że będzie tylko rosła. O paradoksie, pomimo że wszystko na Ukrainie chyba zmierza do takiego nieuchronnego pokoju, to jednak ta temperatura i napięcia będą wzrastać, a nie się ochładzać. I myślę, że ta klasa polityczna powinna być coraz lepsza, a nie coraz gorsza. Niestety mamy tutaj spiralę ku dołowi gdzieś skierowaną i kto wie, gdzie będzie koniec.
No tak, temperatura rzeczywiście nam rośnie.